Witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku zagrajmy w Streets of Rage trzy na Sega Mega Drive'a, rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty. A więc y, mamy dzisiaj dwudziestego piątego stycznia, ostatni dzień przed aktą, a właściwie ten pierwszy, bo mówi się ponoć, że właśnie e, nasz kochany premier, czyli Donald Tusk, podpisał właśnie te porozumienie, ale prawdopodobnie ma się coś tam zmienić, że, że nie ma zablokować całego internetu, ale ma coś tam, e, ma coś tam ograniczyć, jakieś pewne ograniczenia wobec tych ograniczeń, nie? To trochę głupio brzmi, głupio wygląda. W ogóle naprawdę, bez tej akty było naprawdę lepiej. Ale zobaczymy, mnie na pewno na YouTubie nie zablokują, bo tego, ale no, no dobra, no. W sumie ja się tam niczego nie boję. Au. Tego upadku się bałem, więc... No dobra. E, więc ciskamy w naszego Streets of Rage trójeczkę. Musimy teraz tego motocyklistę rozwalić, tak. I dalej takich kutafonów tych żółtych, takich zielonych. Słuchajcie. E, jakby co powiedzieć, przesyłka Sonic Advance e, poszła w... E, znaczy, doszła właściwie w połowie. Chodzi o to, że wykonałem ten przelew w poniedziałek, na poczcie byłem. Dzisiaj akurat przyszedł w środę i gościu ma po prostu mi wysłać paczkę w no jakimś niedługim czasie, tylko nie wiem kiedy dokładnie. Ta niecierpliwość czasami u mnie się naprawdę objawia bardzo, na bardzo wysokim stopniu. <laughs> Ale mam nadzieję, że przed moim wyjazdem w niedzielę przyjdzie paczka. Przynajmniej w piątek, o. Albo i nawet jutro, ale nie wiem. Nie, jutro to dopiero gościu złoży tam paczkę, a piątek, no nie wiem. Wątpię, ale te, też może być okazja, bo w sumie priorytet chodzi szybko. No dobra, koniec gadania o tym. Mamy tutaj naszą drugą rundę. Mamy tutaj drugą rundę naszego, naszego tutaj bijatycznego klimatu. I słuchajcie, tutaj już je, nie jest prosto do końca, bo ten kangur nawet nieźle potrafi przypieprzyć. Jeszcze ten krasnal głupi. Po co ja się męczyłem? I po co ja się męczyłem po raz drugi? Czekajcie, tego kangura jeszcze musimy trochę pobić.
Jeszcze, kurde, trochę. Bez straty życia dawajcie. Przynajmniej spróbuję. Tak, ażeby mi się udało. Dobra, kangur pobity. Można było zrobić też tak, że e, najpierw tego krasnala głupiego się bije. Znaczy, poko- pokonuje się go i nasz kangurek e, jest, e, idzie do nas, czyli możemy nim grać, nie? No ale to już teraz to nie mogę, nie? Bo go zabiłem. Biedny kangurek. Australia mnie za to zawiesi. Dobra, Bruce'a mamy pokonanego, więc dobrze. Teraz najlepsza część w tej grze, czyli disco. Dobra, ja tutaj nic nie gadam, patrzcie na akcję, a ja poprowadzę wam tutaj tą miejscówkę i posłuchajcie sobie muzyczki. Żeby nie było lipy, sobie zapiszę na takim specjalnym, kurde, slocie, nazywającym się, uwaga, tak. Streets of Rage trzy Disco. Disco Dance dziewięćdziesiąt cztery. Dobrze. Ja jestem dumny ze swojego roku, bo właśnie, kurde, naprawdę, to jest dość przełomowy rok w grach wideo i nie tylko. Ale dobra. Patrzcie na oświetlenie i na efekty, które tutaj są, które Mega Drive o, aktualnie generuje. Przede wszystkim fajny tłum jest, nie? I te tutaj o trybuny. Znaczy te, jak to się nazywa? Nie pamiętam. Dobra. Chwila. Ale dobra, dosyć pitolenia, gramy. Jedynie szkoda, że nie możemy mieć noża tak jak w Streets of Rage dwa, że możemy go trzymać sobie i go ciachać na wiele razy. Patrzcie, na przykład właśnie, tutaj miałem wam pokazać pewną rzecz. Patrzcie, na przykład bierzemy dwa razy, uwaga, czekajcie.
Dobra, na przykład mamy tutaj takie coś. Bie- biorę na przykład dwukrotnie do góry albo w dół i wtedy mogę tak sobie zmieniać tutaj szybko tak pozycję, rolując. Natomiast gdy biorę e, dwukrotnie w lewo lub w prawo, szybko wciskając, to mogę bie- szybciej biec. I tutaj właśnie ta funkcjonalność Mega Drive'a pod koniec jego życia była właśnie dobra. I to ułatwiało przede wszystkim grę. I właściwie te standardy do dzisiaj obowiązują. Na przykład kilka razy uderzysz gałkę szybko, energicznie, to wtedy nasza postać zaczyna szybciej się poruszać, nie? Im więcej takich akcji, tym, wiecie, lepsze są wyniki grania. A więc ten standard obowiązujący od Mega Drive'a, no może nie tylko, bo Mega Drive nie był sam w tej kwestii, ale... E, coś tam jeszcze było, nie? Oprócz Mega Drive'a. S N E S czy tam inne platformy. Dobra, niestety będziemy musieli pożegnać się z disco, bo... Patrzcie dalej, tu jest jeszcze gorsza hołota niż się zdaje przeciętnemu Polakowi. To jest najgorszy boss w dziejach tych gier bijatyckich. W ogóle one są tak masakryczne. Te babki naprawdę, one są, one naprawdę dają kopa. I nie radzę wam przechodzić ich na trudnym poziomie, bo zobaczycie. Będziecie mieli po prostu masakrę. Tyle, że ja obcykałem się z tym troszkę. No może nie do końca. Już mnie ręka prawa boli. Obowiązu-, e, oczywiście, która służy jako sterowanie postacią, nie? Kurde. Głupie baby. Te baby przynajmniej mogły być bardziej, kurde, milsze w ot-, dla otoczenia męskiego, a nie takie kurna wojowniczki. Ninja, kurde. Ja wam dam. Au! Nie, kobieta mnie bije, ja się tak nie dam. Ty kurde. Nie ma. A ty kurna. Jeszcze raz. Dobrze. Mówiłem, to nie jest takie proste, jak się wydaje, tylko trzeba po prostu obcykać moment. A, moment. Jeszcze nie, nie wszystko. Nie na mnie. Co ono zro... To było przegięcie.
O, ta Mona traci po prostu. Kurde, gdzie mnie rzucasz? Nie mogę stracić przynajmniej jeszcze dwóch żyć. Zerowe sobie mogę zostawić, ale potem będzie ciężko. A, dobrze. Mona Lisa, nie? Czysty zbieg okoliczności, co? No nie wiem, bo są takie same, więc... Au. Znaczy wyglądają tak samo. Kurde, jak ci... Kobieta mnie bije. Naprawdę, film Seksmisja wymiata z tym tekstem. Jeszcze z innymi sytuacjami. Co jest? Ty patrz, patrz, jak mnie atakują dziewuchy. <laughs> Dobrze. <laughs> Facet nie może się poddać. To to będzie walka płci. Gdzie na mnie tam? Mogłabyś co innego zrobić na mnie, a nie. <laughs> Au. Dobrze, jeszcze kawalątek. Ech, no dobra. Trochę się tam jeszcze poddam, ale wiecie. No chyba chciałabyś. Dobra, ja już tu mówię bez komentarza, bo mówię, jest ciężko. <laughs> Jak ja nie lubię tutaj przegrywać życia. Kto lubi? Chyba sami wrogowie demokracji. No, moment. Jedna już, już naprawdę zipieje. Ta jeszcze jest pełni sił. O, ta durna baba. Już nie. Teraz patrzcie. Została już tylko jedna. Gdzie na mnie tam? Ty masz ginąć! No nie! Yeah, bitch! <laughs> W ostatnim momencie! Patrzcie, ile mam życia! Ja! Jazda, nie? Kurde, tak się robi na wyczyn hardcora. Sonicus Variatus was pobił. Znaczy, właściwie taki mam gatunek, nie? E, dobra. Co my tu mamy? Eee, tak, tak, tam dalej. Mhm. No wiesz, jakie to jest miejsce, które... O, w telewizji coś mówią, że bla, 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 bla. Przepraszam. Tak, tam dalej.
Nie widziałem go sześć miesięcy. Mhm. Tak. Wiem, że mamy kłopoty. Idziemy do, do przebudowania, czy coś tam. Coś tam w stylu. pięćdziesiąt punktów, kurna, życia. <laughs> Mocne, nie? Dobra, mamy tutaj trzeci nasz poziom. Więc tutaj tak się będziemy właśnie widzieli w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Streets of Rage trzy. Mam, mam nadzieję, że naprawdę ten odcinek wam się spodobał. I mam nadzieję, że, że nie będzie wcale taki lipnie oglądany. Zobaczymy. Póki co miejmy nadzieję, że mnie akta po prostu nie zawiesi. Dobrze, no to do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zagrajmy w G T A San Andreas i Sonic the Hedgehog trzy, bo tam będziemy mieli niezłą karnawałową zabawę.